Siema motoświrze. Wbijaj do twórców fragmentów oraz na nasz sklep Enduro Shop. Linki w opisie. Szczególne podziękowania należą się dla twórcy Kładowy Vlog.
Będzie pan strzelał?
Dobry.
Czemu dokręcić, czemu pomóc?
Nie jeździcie mi tam. To co możecie ryć ile chcecie. Poszło, to potnę.
Tę wkrętarkę lepiej pociąć.
Co, kończy wam się już pomału teren, nie?
Nie. Zaczyna się dopiero, ciepło się robi.
Ale nie, teren na jeżdżenie.
No. No to jeszcze lepszy, bo im więcej przeszkód, tym lepiej. Tym się lepiej jeździ. No.
Gdzie to wcześniej mieli więcej.
Im więcej tabliczek, im więcej takich zakazów, to jest adrenalina, to właśnie o to chodzi. No.
Ej, kom! Kom, Nata, kom! No niech pan poczeka. Momencik, poczekaj.
Czego?
Jak tam? Dzień dobry. Jak tam? Czego pan jedzie samochodem?
Poprowadzić.
Jak? Może nie lepiej nie prowadzić, co?
Ale
Jak tam? Jak tu, to my wiemy, ale jak tam, to nie wiemy.
Ale co?
pozwolicie,
Jeszcze raz.
O co ci chodzi?
już precyzuję.
No, no. Ale niech pan zgasi, bo tak no, szkoda ten.
Co się stało? Czego ten? Taki jakiś pan nie w stanie dobrym?
Proszę pana.
A co, policjantem kurwa jesteś?
Nie.
No to więc
No to o co ci chodzi? Jedziemy sobie do papierosa i tyle, kurwa.
proszę nie ruszać.
Jak po papierosy?
A nie by.
Nie no, ale proszę panowie, no to jak? Nieładnie tak jechać, nie?
Dobra, ojej, proszę pana.
O, tobie ładnie jechać, tak?
Jak?
No tym kładem?
Jak?
To strach. A przestań, kurwa, pierdolić, kurwa.
Możemy zjechać?
Nie no, ale niech pan nie jedzie samochodem w takim stanie dla pana bezpieczeństwa.
Nie.
Lepiej sobie poczekać.
No to my, o!
Ale jak? Ale to wie pan.
Stanę.
Kurwa, co go tam bez słowu?
Jak? No jak?
Nie, nie, chwileczkę.
Nie można.
Ja tutaj, oczywiście pan ma rację.
Oczywiście, że nie można.
No, a ja sobie tutaj stanę po prawej stronie.
No to pan już stał.
No, to, no ale tutaj blokuję. Tu blokuję, więc...
No to przepchamy, wyjdźmy i przepchamy.
No i już.
No to, ale to przepchamy, tak?
Okej.
No czekaj, kurwa.
No ale to przepchamy.
No.
Podepchamy do przodu, dobra? Niech pan na luz da, wyjdziemy, podepchamy, tak? I pan sobie poczeka. Niech pan, no nie, naprawdę panu mówię, bo się zaraz denerwuję. Masz, Marcin dzwoni. Przesuń tym, niech pan, no nie no, podepchamy, wyjdźcie panowie, podepchamy samochód na ten.
Do dupy.
Podepchamy sobie tutaj staniemy, tak?
Jedź.
Lekko na... Dobra, mogę pociągnąć?
Nie, no nie, no niech pan nie odpala samochodu. Niech pan nie odpala samochodu. Wkurwię się zaraz na pana. K***a. No i to do domu, k***a. Daj, weź. Dzwoń, k***a, na psy. Wkurwia mnie takie coś.
A gdzie my jesteśmy, Kamil?
Niech pan tutaj stanie, bo niech mnie pan nie wkurwia nawet, bo nie będzie pan jechał samochodem. Bo k***a coś się stanie i co?
Panowie, jak wiecie, gdzie jesteście, zadzwońcie.
Zadzwońmy na policję, najeba, kurwa, wiesz, ja kluczyki mu wyciągnąłem w kur... coś takiego. No nie, no jak, no panowie, kurwa, nie będzie jazdy, tak? Najeb to do domu, najeb to do domu, kurwa.
Kamil, a dobra. O, to ten, tak?
Tak.
Dobra.
Dzwoń, dzwoń, ja nie będę, wiesz.
Przypadkiem, wiesz, to mało co dokładem nie przejechałem.
Nie będzie, kurwa, jazdy. Wkurwa mnie coś takiego, pajacu.
O tu. Tu.
Czekamy sobie, panowie.
Kolega, bośmy złą drogę.
Nie będzie żadnych kluczów, nie będzie żadnych kluczów, kurwa, rozumiesz?
Telefon.
Możemy podepchać kawałek na bok zjechać, tak? Niech pan zadzwoni po kogoś trzeźwego, żeby odebrał samochód, jak pan chce.
Odblokuj kierownicę. Masz klucze.
Nie, no bo wie pan, no to bez przesady, tak?
No dobrze.
Pijani, kurwa, nie jeździmy samochodem.
Blokuj kierownicę. No.
Dzień dobry, moja
Pan wyjdzie, ja odblokuję.
prawda.
Odblokuj kierownicę.
Nie dam panu kluczyków. Może pan wysiąść z samochodu, czyli nie wysiada pan, czy co w końcu?
Wysiadam.
Patria.
Nie, są tacy najebani w samochodzie, musimy ich zepchać na bok. Zabrałem kluczyki generalnie, nie? Jakby pan mógł chwilkę cofnąć kawałeczek, żeby Ten.
Mamy przy sobie gaz w razie czego.
Wysiadamy. I nic proszę nie kombinować, bo wszystko jest nagrane.
Tak. Tak, dokładnie.
Nie, ale nie, są dwie opcje. Albo pan dzwoni po kogoś trzeźwego, co odbierze samochód, albo kończymy jazdę.
Jak na
Słucham?
Woźnica górna, niech się patrol kieruje na pasję.
Proszę pana, pan, będąc szefem, ściąga mnie tam.
Na samym skrzyżowaniu.
Jak?
Tak.
Pan mnie ściąga.
To i tyle samochodów.
Proszę pana, proszę wyjść z samochodu, ja tam samochód przestawię, tak? Rozumie pan?
Nie, my jesteśmy, proszę pani, na kładach. Wyjeżdżaliśmy, goście w środku, który był w samochodzie terenowym, oficjalnie, nie są w stanie niego wysiąść.
Chcieli, powiedz, że chcieli odjechać, ja zatrzymałem, wziąłem kluczyki.
Bo tu się robi nieciekawie.
Co mam zrobić?
Kurwa.
To wystarczy to podnieść do góry.
Tak.
Taki najeb to do domu.
Do domu. Ja ci kurwa zaraz.
Górna na Patryk. Tak, dokładnie.
I proszę sobie usiąść tam.
No do domu.
Tak,
Do dupy też se pan może usiąść.
Do domu idę.
Dobra, wysiada pan czy nie? Jest hamulec zaciśnięty?
Tak.
Dobra, to zostawić na hamulcu, zostawić na hamulcu.
Zostawiam.
Dobra. Wysiada pan.
Pomoże mi pan?
No jak, no to taki pan najeb... że panu pomóc trzeba?
To nie jestem najebany.
No jest pan troszkę najeb... troszkę pan teraz wyczeźwiał, bo do pana dotarło, nie?
Tak.
No to miło, miło.
Proszę pana, mogę coś powiedzieć?
Tak.
Jest...
Dobra, tam ludzie czekają, dobra? Za chwilkę pan porozmawiamy. Proszę odejść szybko. Tu flaszeczka widzę, że dobra. Niech pan wyjdzie, ja tylko podjadę tutaj, żeby człowiek przejechał samochodem. Kontaktuje pan?
Właśnie o to mi chodzi.
No to niech pan wyjdzie z samochodu, ja to zrobię.
Super. Jesteście Paula. To mam ludzi wspaniałych. Daj mi tylko łapę.
Nie będę panu dawał ręki.
To ja sam wyjdę.
Tam proszę sobie usiąść i poczekać.
kolega z Lubeni, mieszka ja z Rzeszowa. Przyjechaliśmy sobie trochę pośmigać.
Usiąść i poczekać.
Kolega z Lubeni, no.
Sprowadź to.
Kładowy vlog, on tam sobie tą wypożyczalnię.
Dobrze, zaraz, ale niech pan odejdzie bezpiecznie.
Proszę?
Tam łapę.
Jak?
No.
Daj mi rękę.
Nie, no ja z Rzeszowa.
Rzuć.
Ale to taki pijaniutki, tak? A autem chciał pan jechać, tak?
Ja nie jestem pijany.
No to jaki kurwa pan jest? Co, źle się pan czuje?
Niech pan ściągnie mnie tam.
Poważnie? Ale tak. Nie, wiesz co, ja bym w ogóle nie wiedział, to
To nie jest pijany.
To co, źle się pan czuje czy co?
pomyliliśmy drogę, bo tak sobie
Bo nie rozumiem.
To nie jest
To co się panu dzieje? Chory pan jest na coś? Ma pan kłopoty z sercem? Co się dzieje?
nacisk.
Dobrze, to się położyć i leżeć, dobra? Halo?
Jest pan tutaj, kontaktuje pan, tak? Dobra, ale głową do dołu to nie bardzo. Ej, chłopaki, chodźcie tutaj. Tam flaszeczka jest <laughs> pod spodem, to nie stucz. To kurwa nie jest śmieszne. Dobra, panie, chodź. Niech się pan podniesie.
Dobrze, dobrze, ale chwileczkę, nie.
Ale wiesz, nie wiem, czy jak głową do dołu tak nie wisi, to czy mu się tam coś nie popier... Styki zaraz, nie?
Boku, na boku.
Wiesz, tam stani po prostu, żeby drogę odblokować, nie?
A, no.
Dobrze wszystko? Pozycja bezpieczna, nie?
Kraj też.
Tak na boku położymy pana, dobra? Tak se leżymy, dobra? Opalamy się. Zaraz przyjedzie wódeczka.
Jest to autem, jakbyście sobie podjechali, nie?
Mać. Co?
Kamil, Kamil, patrz. Macha. Ale nie, to on mi cały czas machał.
Ale że policja, tak?
Weź, chłopie, dzwoń na ten 112, mówię, babka mnie o PESEL pyta.
Serio?
No, znaczy pamiętam.
No ale przyjęli zgłoszenie, czy nie w końcu?
Tak, przyjęli, ja mówię tylko szybko, nie, żeby ta policja przyjechała. Dobrze, dobrze, już podaję.
Jak?
To są nasi ludzie.
Kto są nasi ludzie?
Proszę pana, już panu mówię. Widzi pan, pan usiadł teraz koło mnie, a <laughs> ja mogę coś powiedzieć?
No, słucham pana.
Jeśli pan pozwoli. <laughs> I po prostu bawiłem się w pewne funkcjonowania, ale no, pochlałem, to na pewno.
No, nie, <laughs> widać.
<laughs> No, nie, ja to przyznaję. I ten, ale widzi pan, byłem kiedyś z jedną panią, z którą
Dobra, wie pan co? Nie mam czasu. Nie będę pana słuchał, bo pan taki kurwa najebany, że... Ale gaz by się przydał, bo tamten zaczął skakać już. A ja bym się nie pierdolił, bo ja się nie będę szarpał z typem. O Jezus Maria, no i tak, moi drodzy, po interwencji zostało wszystko spisane. Auto zostanie odholowane, pan został zabrany. Generalnie masakra. No ale możecie mówić co chcecie, nie postąpiłbym, znaczy jeśli to by się stało drugi raz, to postąpiłbym dokładnie tak samo. Generalnie jestem z siebie dumny <laughs> i tyle, bo uratowaliśmy może komuś życie.